Cześć, witajcie, to Banan tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Um, dzisiaj zmieniamy karciany nastrój, przechodzimy do naklejeczek. Tak, teraz to są znowu saszetki z Champions League. Okej, no zaczynamy, zaczynamy. Mm. No trafiamy oczywiście Messiego i tych innych e, długo przeze mnie wyczekiwanych zawodników. Messiego w ogóle nie mam, tak jak jeszcze trzech innych. Yy, Messiego na, świec na świeciaku nie mam, tak samo jak i trzech innych. Diego Costa, ja sobie go postawię, bo go bardzo lubię. Diego Costa. John, Samuel Eto'o i zawodnik S y, Realu Sociedad. Druga wobec tego saszetka. Na razie widzę cienko, cienko. Ze świeciaczkami. Dobra. Ok. Sana. Sauro. Makado chyba. Machado. Azpilicueta i Serna. Słabiutko, słabiutko. Żadnego świeciaczka na razie na te sześć saszetek. No, na te dwie saszetki. I nie widzę kolejnego. No, słabe, słabe saszetki. Na razie. No chyba, że gdzieś tutaj był Messi, to od razu by to zmieniło postać rzeczy. Gabi. David De Gea. Saviola. Tec. Niestety, wszystko. Wszystko, prawie wszystko to moje powtórki, więc słabo, słabo. W końcu. W końcu coś jest. Zobaczymy, co to. Świeciak. I proszę bardzo, Roman Shirokow z Zenitu i Austria Wiedeń. Też bardzo fajnie. Kolejny fajny unboxing. Kolejne fajne świeciaki, których nie miałem. Patrzcie, jak są świeciaki, to aż, to aż trzy, prawda? Tak nam się fajnie złożyło. Został jeszcze Verratti i mm, Varela. A więc Roman A, Shirokow nie może tak tu stać. On musi stać obok Austrii Wiedeń, której nie miałem jeszcze. I Shirokowa też nie, więc zostały mi tylko dwie bazówki i dwie świe dwa, mm, dwóch świecących zawodników. Jest to gracz Austrii Wiedeń i Lionel, i Lionel Messi, którego no po prostu trafić nie mogę, a bardzo bym chciał. Ale coś jest świecącego. Fischer. No tylko Carlitos, Carlos Tevez.
Mario Balotelli, Nastasić i mm, Zruca. Patrzcie, jak to się podwinęło i to już jest, widzicie, naklejona naklejka. O. A jakbym tak naprawdę jej nie miał. No. Panini, podpadło, podpadliście mi. Okej. I ostatnia saszetka. No kurczę, tyle saszetek już otworzyłem, już liczyć mi się nie, tego i tak nie liczę, ale w tym sensie ile już tego otworzyłem. I yy, Messiego jeszcze, jeszcze nie trafiłem. No. Jest Łukasz Piszczek za to. Yy, Stadsgard chyba. I Juventus dochodzi do Teveza. No i Limbierski. Limbierski. Mm, niestety ten unboxing nie był tak owocny jak kilka poprzednich. Diego Costa już może sobie tam wrócić do swoich kolegów bazówek. Ten unboxing już nie był tak udany jak pozostałe, bo trafiliśmy, trafiliśmy Dżagojewa, Juventus. Oj, jestem, nie wiem, czy to słyszeliście, jeżeli... <coughs> Przepraszam najmocniej, jeżeli tego nie słyszeliście, to dobrze. Jeżeli słyszeliście, to bardzo was przepraszam, ale telefon do mnie zadzwonił. <coughs> Ojej. Ale mnie kaszel męczy. Dobra. Tevez, Shirokow. Tak cukierka zjadłem i się... I tutaj, i tutaj jakiś odłamek tego cukierka wpadł mi nie tam, gdzie powinien. Przepraszam. Jeszcze raz. Austria, Wiedeń, Juventus i Dżagojew. To są nasze... <clears throat> Nie da mi ten kaszel dzisiaj. Kończę więc, yy, kończę więc yy, teraz to są nasze siusiaczki, które trafiliśmy. No a na razie musimy się znów obejść smakiem, jeżeli chodzi o Leo Messiego. <clears throat> Na razie do następnego unboxingu i cześć.